Idzie, idzie tiktokerka z eventu i zobaczcie, jak to jest wysoko. Nie boisz się, że tutaj spadniesz? Zobacz, jak to jest wysoko.
Wysoko, nie boję się.
Patrz, uciekła mi, no uciekła mi, no uciekła mi, a ja chciałem jej się coś zapytać. Co tam?
To słucham.
Co tam, mała?
Bardzo dobrze, bardzo fajny event TikTokowy, bardzo było przyjemnie.
No u ciebie to zawsze jest bardzo fajnie, bardzo ekstra, bardzo super, ale tak ogólnie, co?
Ale o co pytasz?
Będziesz TikToki nagrywać? O, zapytam, czy będziesz nagrywać TikToki.
Tak, nagrywam już je od 7 lat.
Ale to już nie są TikToki tak jak były kiedyś, że tam się coś robi i tak dalej.
No kiedyś to ja robiłam w ogóle, tylko podkładałam usta pod jakiś tam ten, to takich trendów się już nie robi.
Tańczyłaś?
Tak, u mnie jest, tak, u mnie jest autentyczność teraz, także
Śpiewałaś? Czyli to, co wszyscy będą robić TikTokerzy za jakiś rok, dwa, trzy.
nie wiem, czy to będą robić, bo dzisiaj było dużo z AI i to mnie przeraziło. To mnie po prostu przeraziło, że teraz będzie coraz więcej sztucznych pań stworzonych przez AI.
Jak sztucznych, ale ładnych chociaż, takie wszystko porobione, usta porobione.
No ale czy ludzie to będą chcieli oglądać? Ciekawa jestem.
Ja będę oglądał ciebie, <laughs> oczywiście.
No ty jesteś ludź. <laughs> Ja nie jestem porobiona, aczkolwiek coś sobie tam jutro może zrobię. Zobaczymy. <laughs>
Aha, hipokrytka, hipokrytka, tiktokerka, hipokrytka.
No i co, no ale nie jestem... Co chcesz robić, Arkadiusz? Bo rozumiem, że czekamy na kogoś, żeby po nas przyjechał.
Na autobus. Tak, czekamy na Ubera, żeby było taniej, bo jest godzina 16, tam ile, 17, jest najdrożej.
Gdzie mam iść? Czy mam zjeżdżać?
Nie, chcę, żebyś tutaj stanęła bliżej, to wtedy będę miał efekt tutaj nakręcania, bo tak stanęłaś, jakbyś tak nie wiadomo o co chodziło. Ale to wiadomo, z tiktokerami tak jest. Oni myślą, że zobaczą, jakie trendy są i będą trendy nagrywać, a ja jadę na maksa, na maksa z nią.
I uważaj, bo zaraz wejdziesz na kogoś.
No i dobrze, jak na kogoś wejdę, to będzie śmiesznie.
Ale powiem ci jedno, że dzisiaj poszła pierwsza rolka rano z torebeczką i już Marta od Koron Mocy ma kilka zamówień na tą torebkę. Także super.
I bardzo dobrze.
Bardzo się cieszę, że obserwujecie, że jesteście i no, że zamawiacie też u Marty mojej różne rzeczy.
No i takie cuda, takie cuda, takie cuda.
Ściągam już ten opaskę, bo się...
Nie ściągaj, zostaw, opaski się takie z hotelu zostawia.
TikTok for Creators Education.
Chociaż do tego, do samolotu. Do samolotu zostaw.
Nie.
Zauważyłaś to, jak wracaliśmy nieraz samolotem i wszyscy z hoteli jeszcze mieli opaski, bo zapomnieli, zapomnieli, no chcieli się pochwalić, w jakim hotelu byli.
Ale bardzo fajny film oglądaliśmy z Arkadiuszem, ale to w kolejnej rolce to wam opowiemy.
Więc w kolejnym odcinku do zobaczenia.